Hej wszystkim, witajcie, z tej strony Adrianna. Jako że mój film o 10 rzeczach, które w 2010 roku były bardzo modne, a teraz są żenadą, bardzo Wam się spodobał. Jak ktoś jeszcze nie widział, zapraszam do obejrzenia. A także dlatego, że w komentarzach napisaliście mi jeszcze mnóstwo rzeczy, o których zapomniałam powiedzieć, to dziś przychodzę do Was z drugą częścią. Tak więc jeżeli ten film Wam się spodoba, zostawcie kciuka w górę i ruszamy! Zobaczcie, zamówiłam sobie nową koszulkę i już się dziura zrobiła. Ale nędza. Pierwszy trend, i również nie wiem, jak mogłam zapomnieć o nim powiedzieć, bo zdecydowanie byłam ofiarą tego trendu, to były arafatki. Tak, w 2010 roku wszyscy mieliśmy obsesję na punkcie chustek. Rekordy popularności biły blogi albo kolumny w gazetach, które pokazały, jak zawiązać arafatkę na milion sposobów. I słuchajcie, ja jestem nawet wdzięczna temu trendowi, dlatego że przez całą drugą klasę swojego gimnazjum ja chodziłam w arafatce, ponieważ miałam gigantyczny, ogromny, obezwładniający trądzik na dekolcie. Po prostu u mnie na dekolcie nie było jednego wolnego milimetra niepokrytego krostą. Krosta na kroście, krosta na kroście. Wszystkie były wielkie, czerwone, nie dało się wycisnąć. Ach, co ja wam będę mówić. I właśnie dzięki temu, że takie modne były arafatki, to ja po prostu się cała tą arafatką obwiązywałam i nie było problemu. Tak więc, bądź co bądź, ja jestem całkiem wdzięczna temu trendowi. Trend numer 2, i napisała mi o nim ta oto Wicka, to shorty z ćwiekami. I również dziwię się, jak mogłam zapomnieć. Chyba nie miałam po prostu kasy na takie shorty, pewnie dlatego. Rok 2010 bardzo mocno nawiązywał modowo do lat 90., które były bardzo grunge'owe i dlatego w roku 2010 również pojawiło się coś właśnie takiego rockowego, właśnie w postaci ćwieków. Tak więc w 2010 roku wszystkie modne dziewczyny pomykały w shortach z ćwiekami, tylko nie ja, bo nie było mnie stać na ten trend. Teraz sobie pomyślałam, że równie dobrze mogłam kupić ćwieki w pasmanterii i po prostu naszyć je na spodnie, ale chyba nie byłam wtedy zbyt inteligentnym dzieckiem. Trend numer 3 i kochałam go! To były naszyjniki z sową. O mój Boże, kochani! Jak ja uwielbiałam ten trend. Wydawało mi się, że nie ma na świecie nic bardziej uroczego, pięknego i cudownego niż te naszyjniki. Pamiętam, jak mama dała mi pieniądze na książkę od biologii i zamiast książki od biologii kupiłam sobie ten naszyjnik. Czyli jednak byłam inteligentnym dzieckiem. Jakby coś, to nie to, że namawiam kogoś do nieuczenia się. Nie, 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 nie usłyszycie tego ode mnie. I również jeżeli chodzi o naszyjniki, to trochę mniej popularne, ale nadal były naszyjniki z zegarkiem. I powiedzmy sobie szczerze, szkoda, że ten trend przeminął. Młodość już nie wróci.
Ale może ten trend wróci, bo wszystkie trendy wracają, tak więc miejmy nadzieję, że tak. Trend numer 4, o którym przypomniała mi moja koleżanka, zapomniałam o nim, bo również nie miałam tej rzeczy. Były kolorowe rurki! Ach, kochani, w roku 2010 wszyscy nosili tylko rurki. W ogóle nie było mowy o jakichkolwiek innych spodniach. Wszystkie inne spodnie niż rurki były pase, a najmodniejszymi spodniami były rurki kolorowe. Rurki były dostępne we wszystkich odcieniach, od bardziej spokojnych, jak na przykład te zielone, po wielokolorowe, niebieskie, czerwone. Mieliśmy odwagę w tym 2010 roku, nie? Punkt numer 5. I o tym trendzie również przypomniała mi Wicka. Nie dziwię się, że o nim zapomniałam, dlatego że mój mózg po prostu wyrzucił ten trend z pamięci. Dlatego, że on był wszędzie. To był motyw wąsów. Wąsy, wąsy, wąsy. Wszędzie wąsy! Naszyjniki z wąsami, tatuaże z wąsami, gadżety z wąsami. Wąsy to był po prostu taki marmur 2010 roku. Był wszędzie. Ten trend był bardzo uroczy, ale powiedzmy sobie szczerze, jeżeli widzicie to u każdego, na wszystkim, no to już po prostu macie dość i nie dziwię się, że mój mózg po prostu wyrzucił wąsy z pamięci. Wyrzucanie myśli z pamięci to jest właśnie ten sposób radzenia sobie naszego mózgu z trudnymi emocjami i najwyraźniej motyw wąsów był dla mnie bardzo trudną emocją. Muszę zadzwonić do mojego terapeuty, bo to najwyraźniej wzbudza we mnie zbyt duże emocje. Za dużo wspomnienie. Punkt numer 6. Również bardzo uroczy trend, który nie jest żenadą, nadal widzi się go na ulicach, ale już nie tak dużo jak właśnie w latach 2010. To zakolanówki. Kochani, wszyscy szaleliśmy na punkcie zakolanówek. Wydawało mi się, że na tej ziemi nie powstało nic bardziej uroczego i kobiecego niż zakolanówki. Były różne wersje zakolanówek, albo po prostu długie skarpety, które naciągaliśmy na nasze nogi, albo jakby takie namalowane zakolanówki na rajstopach. To był zdecydowanie mój typ zakolanówek, dlatego że czułam się w nich po prostu mniej wyzywająco i był bardziej akceptowalny w mojej szkole. No i pojawiały się również zakolanówki z jakimiś różnymi namalowanymi rzeczami, na przykład kotkiem albo z wąsami. Aaaa! Słuchajcie, prawda była taka, że jeżeli założyłybyście zakolanówki i buty lity, o których mówiłam w poprzednim odcinku z tej serii, to byłybyście najmodniejsze w 2010 roku. Byłybyście po prostu królowymi mojego gimnazjum, dlatego że ten look był najbardziej trendowy. Punkt numer 7! Również uroczy trend. Widać, że rok 2010 to był taki rok pomieszania bycia rockowym i cute. <laughs> Idealne połączenie. Tak więc trendem numer 7 były torby listonoszki. Bardzo, bardzo urocze torby. Marzyłam o tej torbie, ale nie było mnie na nią stać.
Oglądałam sobie na różnych stronkach, natomiast no, nie dla mnie. To jest właśnie minus bycia nastolatkiem. Człowiek ma najwięcej ochoty ubierać się w jakiś modny sposób i nie ma na to pieniędzy. Natomiast trzeba przyznać, że ten look był bardzo, bardzo uroczy i tak dołóżcie to do zakolanówek i butów Lita i jesteście po prostu muah, najmodniejsza. Punkt numer 8, coś co właśnie bardzo mocno nawiązywało do tego rockowego stylu, ale w takiej bardziej glamour wersji roku 2010 to były czarne kapelusze. Och, kochani, jak ja sobie kupiłam ten kapelusz, jak mi się podobał, ale jak ja się wstydziłam w nim chodzić. Nie wiem czemu, co jest takiego w kapeluszach, że są takie piękne, takie kobiece, dodają tyle elegancji, a jednak bardzo często wstydzimy się w nich chodzić, bo myślimy, że jest to po prostu już takie, wiecie, too much. Że ktoś na nas spojrzy i powie, aha, ona najwyraźniej stara się za bardzo. I tego się bałam. A wiecie, jak jest się nastolatkiem, to człowiek bardzo mocno bierze do siebie opinie innych ludzi. Nie wiem jak wy, ale ja na pewno byłam takim nastolatkiem. I co prawda miałam taki kapelusz, ale nie nosiłam go zbyt często. Czarne kapelusze były po prostu hitem, szczególnie noszone na jesień. A jeżeli chciałyście pokazać, że jesteście bardziej na luzie i nie lubicie takiej bardzo dziewczęcej mody, no to równie popularne na jesień były czarne czapki. Ja kochałam te czapki przede wszystkim dlatego, że świetnie ukrywały, jeżeli miałyście niezrobioną fryzurę albo włosy, które nie były myte od tygodnia. I kochałam je też dlatego, że były fajnym elementem stylizacji, były niedrogie i nie były takie too much jak kapelusze. Do tego ja moją czapkę kupiłam za jakieś może 3-5 złotych na targu u kolesia, który sprzedawał rzeczy dla panów pracujących na budowie, tak więc byłam z siebie bardzo dumna. Numer 9! I aż wstyd przyznać się do tego trendu i aż wstyd przyznać się, że ja po prostu go kochałam i chodziłam w tych leginsach non stop. Co ja sobie myślałam? To były lateksowe leginsy. Nie leginsy skórzane, <laughs> nie, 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 kochani, źle mnie zrozumieliście. Nie, nie, nie! Pełne, czarne, świecące, lateksowe leginsy! A! Ja chodziłam w tych leginsach po szkole? Co ja miałam w głowie? Ja się dziwiłam, że nauczyciele mnie nie lubili. W pewnym momencie właśnie bardzo modne stały się takie hardcore lateksowe leginsy i ja miałam na ich punkcie obsesję. Nosiłam je oczywiście do krótkich bluzek, nawet nie do tuniki, więc musiałam wyglądać po prostu... Przemilczmy ten temat. O ile teraz spodnie właśnie skórzane albo leginsy skórzane wyglądają ok i są bardzo spoko, no to te leginsy modne w 2010 roku to był po prostu kicz. I numer 10, również trend, który po prostu ubóstwiałam. To były krótkie spódniczki z wysokim stanem. Słuchajcie, wtedy wszyscy chodziliśmy w takich spódniczkach, ok?
Nie tylko ludzie na co dzień albo blogerzy, nie. Gwiazdy, gwiazdy, gwiazdy. Wszyscy chodziliśmy w tych spódniczkach. Nie dziwię się, dlatego że były bardzo fajne dla sylwetki, powodowały, że nasza talia była mniejsza, nogi wydawały się być szczuplejsze i ogólnie byłyśmy bardziej smukłe i wysokie. Kochałam ten trend. Teraz trochę już nie mogę się patrzeć na spódnice tego typu, może przez to, że chodziłam w nie przez całe swoje nastoletnie lata, to teraz ten trend wydaje już mi się tak nudny, że czasem jak widzę spódnicę z wysokim stanem, to mam takie: czy ja na pewno odrobiłam zadanie z biologii? O nie, znowu facetka z matmy się na mnie uweźmie. Po prostu szkoła do mnie wraca. Nie no, a tak serio, to oczywiście nie mam nic do tego trendu. Moim zdaniem te spódnice były super urocze. Ja pamiętam, że ja miałam w ogóle swój już upatrzony rozmiar tych spódnic i ja tylko chodziłam do H&M-u i kupowałam inny kolor. Dlatego, że te spódnice były dostępne we wszystkich kolorach, we wszystkich wzorach. I ja już ich nawet nie musiałam mierzyć. Już wiedziałam, co mam kupować, brałam i wychodziłam. No i powiem Wam tak, że to jest rzecz, z której jestem dumna i pamiętam ją do tej pory, że kiedyś udało mi się kupić piękną spódnicę tego typu na letniej wyprzedaży w H&M za 10 zł. Dobrze jakby być z czego dumnym, prawda? Niektórzy, nie wiem, zdobywają nagrody, są milionerami, a ja kiedyś kupiłam spódnicę w H&M za 10 zł, tak więc tak, jestem z siebie bardzo dumna. Okej, i to były wszystkie trendy 2010 roku, o których chciałam Wam powiedzieć, które kiedyś były bardzo modne, ale już przeminęły. Zdecydowanie nie były to żenady, tak jak w tamtym odcinku. No, może prócz tych lateksowych leginsów. Te lateksowe leginsy to naprawdę był koszmar. Tak więc no nie były to jakieś takie straszne żenady, ale rzeczy, które już raczej z mody wyszły. Jeżeli ten film Wam się spodobał, zostawcie kciuka w górę. Jeżeli o czymś zapomniałam i był jeszcze jakiś inny trend modny w 2010 roku, to koniecznie napiszcie mi to w komentarzach, może nakręcimy część trzecią. A ja już się z Wami żegnam. Pa, pa! Do zobaczenia!